Siema ziomeczki, dzisiaj idziemy sobie do Pale Garden, tylko mamy pewien duży kłopot. Elytra mi, że mi się może w każdej chwili skończyć i mam strasznie mało fajerwerek. I nie bez powodu nagrywam to dla was teraz, kiedy jest zachód słońca, ponieważ teraz idziemy sobie na creepery właśnie, które będą tam. Przy okazji naprawimy sobie troszkę elytrę, więc no myślę, że myślę, że będzie właśnie, właśnie git. I nie będę was raczej tym zanudzać, tylko że pojawił się kolejny problem, nie miałem papieru zbytnio, a fajerwerek też za dużo nie mam, więc no może być cienko trochę. Zapomniałem wam jeszcze wspomnieć, że faktycznie przeaktualizowałem ten świat na snapshoty, więc teraz możemy mogli na bieżąco odkrywać nowe rzeczy w Minecrafcie. Te, tylko potrzebujemy do tego fajerwerek, bo inaczej mi się nie chce chodzić piechtą, żeby szukać czegokolwiek. Kolejna nowość, ale to się zdarza co roku. Mamy mopki z dyniami na głowie na Halloween oczywiście. No i mój skin też do tego w sumie nawiązuje, a tu mamy bardzo dużo creeperów. Tylko że boję się, że będą, że mi wybuchną. A tego to ja bym nie chciał bardzo. Nie chciałbym, bo każdy creeper to jest gunpowder, dlatego też nie lubię plainsów. Że tu jest tyle tej trawy i no strasznie dużo też mobów się respi. Ale dobra, przeżyjemy jakoś to. Znaczy, przeżyć przeżyjemy na pewno, ale kurde, ty, tyle zombiaków tu chodzi, ja nie wiem, kurna, będę musiał się tak cofać, żeby cokolwiek zdobyć od nich. Ja nie mogę, co was tutaj tyle jest? Idźcie stąd. Idźcie stąd, bo naprawdę nie jesteście niepotrzebni wszyscy. Ale nie, w sumie może, możecie być jak chcecie, bo mi się tylko L T naprawia i to, to tylko na plus. Dobra, mamy kolejne i no, no, minusem jest też to, że nie mam grabieży, czyli lootingu na, na mieczu i przez to dostaję minimalnej ilości gunpowdera i to też będę musiał sobie w końcu ogarnąć ten lepszy miecz, gdyż ja nie mam nawet szarp, szarpa piątki na nim, więc no naprawdę jest tragedia, dawno nie grałem po prostu na tym świecie. No ale jak się daily zaczęło, to, zaczy-, to po prostu ogarniamy więcej, to też myślę bardzo na plus jest. Tam widzę jeszcze creeperki inne i tutaj no nie, no serio, no aż trzy? Nas chyba powaliło, daj, mam jakąś lawę. Serio, lawa by mi się bardzo przydała. O kurde, o kurde, no to nice. No nie, no kurna, teraz mi będą wszystkie wybuchać. Naprawdę mi jeden został creeper tylko? Nie, no nie gadaj. Jezus, zdechnę. No zostaw mnie, co, co tu się w ogóle dzieje? Ja nie mogę. Co tu jest tyle tych zombiaków i wszystkiego? Naprawdę trzy małe? Przecież z jednym sobie nie mogę, nie mo-, nie mogę poradzić, a to dopiero z trzema takimi śmieciami. Dobra, dobra, pozdychały. No i co, zdobyłem jeden gunpowder chyba z tego wszystkiego. Naprawdę. Znalazłem żelazo, jeszcze jeden na ziemi, ale tam mamy kolejne creeperki, więc też sobie utukę.
Słuchajcie, mam tego już osiemnaście i myślę, że na przelot kilku tysięcy kratek mi to po prostu starczy. No dobra, jeszcze, jeszcze sobie ubiję tego creepera, tylko że pojawił się kolejny problem. Ej, nie wiedziałem, że mogą mieć Jack Lantern na sobie. A to akurat fajnie. Bo chyba, chyba już, już się nie da, więc chyba pozostałość z dawnych, z dawnego, tego dawnego po prostu. Te creeperki sobie jeszcze ubiję i myślę, że można, kurna, akurat ty, ty mi nie musisz tutaj przeszkadzać i ty tak, tak samo. Wypad z baru, bo nie ma towaru, nara, do zobaczenia. czterdziesty level wbiłem. Dobra, yy, wracając. Czemu mamy kolejny problem? Że mam tylko sześć sugarcane'a, a jak, jak nie ładowałem tych chunków tutaj, to po prostu nie załadował, nie, nie ładowałeś to i sugarcane nie zdążył urosnąć. Ale urosło, widzę, trochę. No to, no i nie przeznaczę tego teraz na rozwój dalej farmy. Tylko będę musiał przeznaczyć to na faktycznie papier, na fajerwerki. Ale myślę, że kiedyś to odbudujemy, jednak jedenaście to i tak jest o wiele za mało. Potrzebujemy i tak tego o wiele więcej. I no lipa po prostu. Lipa taka straszna z tym, z tą trzciną jest, ale jest jeszcze jedno miejsce, skąd tą trzcinę mogę sobie zabrać. Mianowicie jest tutaj oaza. I ona, no ładnie ta trzcina wygląda, ale okej, ona odrośnie, okej. Nie, bambus, bambusa zniszczyłem, to bambusa nie potrzebuję. No ale dobra, no odrośnie jednak, dlatego do, do Pale Garden chcę dzisiaj dolecieć. I przy, no i wezmę tą, po prostu wezmę tą trzcinę, idź stąd, idź stąd. Jeszcze miałem trochę papieru, ale zrobię sobie już z tego fajerwerki. I dobra, mianowicie mam też, o kurde, ale mi się to odbiło. Mam kordy Pale Garden, gdyż, gdyż ten świat został wygenerowany na jeden dwadzieścia chyba. Albo jeden dwadzieścia, tak, jeden dwadzieścia i nie ma, nie było tutaj Pale Garden. I tysiąc kratek prosto, nawet dziewięćset kratek prosto, by ten Pale Garden był. Gdyby nie to, że tam już byłem na jeden dwadzieścia i nie ma tego. Więc musimy lecieć sobie dalej. To takie, myślę, odpokutowanie tego, że blisko tego nie ma. Więc słuchajcie, mam kordy gotowe już tego i muszę sobie zrobić jakiś porządek. Takie itemy zabieram sobie, ponieważ trzcinę biorę dlatego, że jakby mi się po prostu skończyły zapasy, to po prostu mogę sobie dorobić fajerwerek, nie? Dobra, zatem lecimy w stronę dwa tysiące, tu mam zapisane dwa tysiące minus trzy tysiące, więc dwa tysiące to będą tam, a trzy tysiące tam, czyli lecimy tam. Oczywiście nie będę was zanudzał tą drogą i po prostu będę pokazywał wam jakieś ciekawe fragmenty z tej podróży, więc widzimy się, zobaczymy. Mały pożar się tu trochę zrobił, ale... A tam w ogóle jakieś ruiny są. Hehe, mamy nowy biom. <laughs> Tylko, tylko w swoich naturalnych barwach.
Dalej boli to, że te, te drzewa z Pale Garden mają takie, takie samo, taką samą strukturę jak, jak te. czterysta kratek i jesteśmy w Pale Garden. Nie było to wcale daleko, tak szczerze. To było nawet, bym powiedział, bardzo blisko. I żałuję trochę, że poszedłem od razu chyba spać. Ale dobra, za niedługo. Patrzcie, jak się zmieniło. Patrzcie, jak się nam niebo nagle zmieniło. Dobra, przynajmniej będę mógł sobie pozbierać troszkę rzeczy stąd, na przykład ten mech i czekaj, tu liście lecą normalnie, bo jestem na najlepszym snapshocie. Liście, ej, szczerze, szczerze, podoba mi się tutaj, tylko to na szczęście prawdopodobnie będzie to drop. No nie, no serio się rozpadało. Na całe szczęście podobno będzie to drop, więc yy, ten drop mi się będzie podobał, bo jeżeli nie będzie to jeden kropka dwadzieścia kropka dwa, to, to ten drop będzie naprawdę serio udany. I zobaczymy, co będzie w jeden kropka dwadzieścia kropka dwa. Chyba że to faktycznie będzie jeden kropka dwadzieścia kropka dwa. Więc no wtedy to już nie. Patrzcie, jakie to jest, jaka to jest fajna biel. Znaczy nie wiem, czy to jest taka dosłowna biel, ale wiecie, w czym ja to widzę zastosowanie? Modernistyczne domy z tego właśnie drewna. I to będzie mega spoko. A i właśnie, nie można tego mchu, ojoj, yy, mchu zwisającego zbierać, bo ona się nie będzie po prostu rosnąć. Jeżeli będzie się hodować te drzewka, to ten mech nie po prostu z drzew nie urośnie. Co niestety nie jest za fajną wiadomością, bo będzie trzeba tu przylecieć, a ja nożycz, nożyczek teraz nie ma. O właśnie, właśnie, jeszcze sadzonki potrzebuję. Dobra, to ja sobie pozbieram trochę tego drewna i widzimy się, jak będzie noc. Nie mogę się doczekać, aż wrócę do domu. Yy, zasadzę sobie te, to, te sadzonki i zbiorę sobie z nich liście i dam sobie gdzieś tam przy bazie i będą mi takie piękne listki spadać z tych drzew. Super. Właśnie, mamy kwiaty nowe, to też, to też warto zaznaczyć. Też sobie ich troszkę pozabieram, ponieważ no nie mogę sobie ich zrobić u siebie w bazie. Dlatego sobie kilka po prostu wezmę i będą po prostu się, yy, będą po prostu kwitnąć, jeżeli będziemy, jeżeli będzie noc, a będą, będą się po prostu chować, jeżeli będą po pro-, jeżeli będzie po prostu cień. I to myślę, że będzie mega super wyglądać. Chciałbym też znaleźć serce, ale to już w nocy, bo będzie prościej wtedy. I mam nadzieję, że nie ściąłem tych wszystkich kwiatków, bo chciałbym zobaczyć, jak one będą, jak będą kwitły w dzień. No słabo trochę, że ten deszcz zaczął padać, bo to naprawdę... No, lepszy klimat jest tutaj wtedy, kiedy nie pada deszcz. I mamy tutaj kwiatki, które sobie zbiorę ich troszkę, ale nie za dużo, żeby po prostu ten klimat jednak był. I chcę zobaczyć dzisiaj Creekinga, bo w sumie nie mówię wam, ale to jest mój prawie pierwszy raz, kiedy gram na tej we-, na tym snapshocie w sumie. Ogólnie na takich snapshot, na tych snapshotach, gdzie jest Gdzie jest ogólnie to wszystko. Ta cała zawartość Winter Dropu. Więc no ciekawie, bo nowe doświadczenie, fajnie jest. Tylko szkoda, że ta aktualizacja taka mała, ten content taki malutki, że no zaraz, zaraz po prostu będę mógł stąd zwijać i aktualizacja odhaczona. No szkoda troszkę, no myślałem, że będzie to troszkę lepsze. Ja naprawdę te listki wyglądają serio fajnie i chciałbym, może jak jest ich więcej, to jest o wiele fajniej. Chciałbym bardzo, żeby leciały z normalnych drzew takie liście, bo to naprawdę to wygląda zacnie, naprawdę. Pierdółka mała wygląda serio, serio, jeszcze raz, serio wspaniale po prostu. Kiedy ta noc będzie? Dobra, chyba się już... Słońce już zachodzi, a my sobie wejdźmy tutaj do tego ciemnego ogrodu i poszukajmy sobie tych... Okej, już, już kwitną, już kwitną te kwiatuszki piękne. A czy jeżeli posadzę go, to on też zaraz powinien zakwitnąć sobie. Naprawdę cieszy mnie to. Ten kwiatek mam nadzieję, że zaraz zakwitnie. Znaczy mam nadzieję, wiem, że zaraz zakwitnie. Chyba, chyba że go posadzę bardziej bliżej tutaj nich, bo one mu wyś-, wyślą wtedy sygnał, żeby, żeby po prostu sobie zakwitł ten kwiatek. No, chcę to po prostu zobaczyć. Bo o właśnie, o właśnie tak, jaki, jakie cząs-, cząsteczki. Sobie pozabieram troszkę, bo no, naprawdę to robi dosyć fajny klimat, nie? To, to dosyć spoko jest, takie, takie coś. Mm, Dostaję dwa warianty. Otwarty i zamknięty. Super, po prostu. Dobra, teraz poszukajmy sobie Creakinga. Okej. Nie patrzę się na niego i mnie atakuje. O, a teraz sobie zastygł. Pokaż mi, gdzie ty masz swoje drzewo. Tutaj masz serce. Okej, dobra. Poróbmy sobie zatem troszkę bro-, blo-, żywicy, żeby ją sobie zaraz zebrać. Pyk. I uwaga, pyk. Żeby się ta żywica zrobiła faktycznie. Patrzcie, jak to będzie fajnie wyglądać, naprawdę. Ja sobie zrobię seta z tej żywicy oczywiście, bo jest nowa. I sobie po, pouderzamy troszkę tego creakinga, żeby ta żywica się rzeczywiście porobiła tutaj. I sobie będziemy mogli ją sobie zebrać. Proszę bardzo, patrzcie, patrzcie ile mamy żywicy, patrzcie, już siedem. Tylko szkoda, że ją tak się ciężko, ciężko zdobywa, nie? O, chuj, zostaw mnie, typie, zostaw mnie. Tylko po prostu dawaj mi żywicę. Daj mi po prostu żywicę. Pyk, walniemy cię jeszcze raz. I żywicę. Dobra, teraz, teraz sobie zrobimy całe drzewo. Serio, jestem ciekaw, jak będą wygr-, wyglądały farmy żywicy, bo na pewno takie powstaną z użyciem creakinga. No tylko ciekawe, jak będą, jak będą działały, nie? To jest też mocne. Dobra, saczem zbierzmy sobie serce tego creakinga.
Pyk, jeszcze raz cię walnę, przynajmniej jeżeli dalej go szukam. Tego serca twojego. O, mamy cię. Dobra, to jeszcze raz. I zniszczymy sobie. Wow, wow. I mamy... I upuścił nam jeszcze troszkę, troszeczkę żywicy. I teraz tą żywicę sobie zbiorę stąd. Naprawdę. Bez, mam to serce. Nie mam tego serca. Mogłem Silk Touchem przyjść. Tak to bym mógł, będę mógł sobie, jak, jak zdobędę to serce, to będę mógł sobie robić farmę żywicy u siebie. Czajcie to, u siebie farmę żywicy będę mógł sobie robić. To naprawdę będzie super. Chciałbym chociaż staka jej zebrać. Na pewno powstanie osobny odcinek, jeżeli tą żywicę będę coś z nią robił faktycznie. No tylko wiecie, no tej żywicy mam strasznie, strasznie mało. Ojoj, zostaw mnie. A strasznie ciężko zrobić z niej bloki, bo tak, tak tego nie zrobimy. Musimy to zrobić dopiero w craftingu. A dzisiaj tego raczej nie będę robił, bo chcę, żeby temu został poświęcony osobny odcinek. Więc słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za dzisiaj. Chciałem znaleźć jeszcze jednego Creekinga, ale przy tamtym się wystarczająco nasiedziałem. Wiecie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, a jutro będzie kolejny odcinek z tego lasu. Pamiętajcie, że daily dalej trwa i że, i że pojawi się ono też jutro, więc dziękuję, do zobaczenia i cześć.